Ja myślę, że dziś jest też szczególny dzień, święto Ofiarowania Pańskiego, więc myślę, że chcemy się też ubogacić. Msza święta, Eucharystia na pewno jest dla nas wszystkich ważna. No i też liczymy na komentarz naszego kapelana co do tego, jak postępować, jakie to jest wszystko ważne, tak żeby w życiu kierować się przykazaniami Bożymi, więc mamy nadzieję, że tak jak co roku również i w tym na pewno każdy z nas znajdzie jakieś słowo dla siebie. Na pewno obowiązuje nas, tak jak i wszystkich, reżim. Staramy się go zachować, bo to też jest ważne, żeby dbać o siebie, o innych. Natomiast no, mam nadzieję, że tak jak co roku parlamentarzyści zjadą i razem będziemy mogli się pomodlić.
Parlamentarzysta nie jest nadzwyczajnym człowiekiem, a pracuje dla ojczyzny. Tym bardziej potrzebuje pomocy, a gdzie można tę pomoc uzyskać, jak u nie, nie u matki? Czyli idziemy do matki po to, żeby prosić o łaski, po to, żeby prosić o zdrowie i po to, żeby błagać, żeby czas pandemii się skończył. Przed nami proces legislacyjny. Chcemy, żeby nasza ojczyzna wyszła z koronawirusa nie mniej słaba. Cieszymy się, że wskaźniki są dobre, ale martwimy się każdym miejscem pracy, każdym pracodawcą, który traci to miejsce pracy i chcemy myśleć o nich wszystkich i zawierzyć ich wszystkich naszą ojczyznę, naszej matce. To jest pielgrzymka, a na każdej pielgrzymce powinniśmy czuć tą jedność i zawierzać swoje problemy osobiste, a także naszej ojczyzny. Ja przyznaję, że byłem w tym roku na pierwszej pielgrzymce. Chodzę na pierwszą pielgrzymkę z Piotrkowa Trybunalskiego. Chodziłem z mamą, chodziłem jako harcerz, chodzę także jako poseł. Jest to bardzo ważne miejsce, dlatego że u naszej mamy możemy powierzyć wszystkie swoje problemy, prosić o światłość ducha, także myśleć o przyszłości.
Każdy z nas, mimo silnych osobowości, mimo silnych, silnych charakterów, ma również te ludzkie słabości, te, które zawierza właśnie najważniejszej osobie w swoim życiu, ziemskiej Matce i Matce Jasnogórskiej. Stąd co roku parlamentarzyści pielgrzymują tutaj, aby wzmocnić swoją, swoje dusze, aby wzmocnić swoją siłę, tak aby służba, jaką ludzie powierzyli, zawierzyli im, wybierając na posłów swojej ziemi, była Piękna była, kierowała się miłością do drugiego człowieka i kierowała się takimi znamionami wypełniania dekalogu. I stąd nasza wizyta, moja wizyta tutaj u stóp Jasnogórskiej Pani. Przede wszystkim najważniejsze to jest o ustanie pandemii. To wydaje mi się, że na całym świecie jest najważniejsza intencja każdego z nas i tego będącego na Jasnej Górze, i tego modlącego się z dala, i tego, który ewentualnie jeszcze poszukuje swojego, swojego miejsca na ziemi. Pandemia zdziesiątkowała nie tylko życie ludzkie, ale również i rozszerzyła taki strach. Ale mam nadzieję, ja w to głęboko wierzę, że właśnie ten okres najgorszy będzie za nami. Ale musimy pamiętać, że zarówno wzmocnienie duchowe jest ważne, ale i przestrzeganie, czyli taka samodyscyplina, ponieważ najważniejsze, najlepsze przepisy, które nie będą respektowane przez nas ludzi, mogą nie być adekwatne i mogą nie sprostać tej naprawdę strasznej rzeczy, jaka się wydarzyła. Wierzmy, że opieka Matki Bożej i te zawierzenia nasze, aby pandemia ustała, abyśmy wrócili do normalności, ale tej normalności, która już na pewno chyba nie będzie taka, bo w każdym z nas ta odrobina strachu, ten dystans, że jednak może coś się wydarzyć będzie. Ale wierzę w to, że uda nam się już niedługo wrócić do pracy, bo tego wymaga nasze codzienne życie, tego wymaga nasza gospodarka, tego wymaga po prostu współczesny świat.
Ta pielgrzymka jest w szczególnym czasie, w czasie pandemii, a po drugie to są pielgrzymki, które mają swoją tradycję. Co roku od ponad trzydziestu lat te pielgrzymki parlamentarzystów się od-, odbywają. I to jest ta zmiana, która się dokonała w wolnej Polsce, że mamy kaplicę sejmową, mamy kapelana i mamy możliwość też odbywania wspólnych pielgrzymek. Ja jeszcze jako poseł mogłem uczestniczyć chociażby w pielgrzymce polskich parlamentarzystów w dwutysięcznym roku jubileuszowym na jubileusz polityków ze świętym Janem Pawłem drugim. I to jest bardzo potrzebne, ponieważ nawet temat dzisiejszej konferencji naszego kapelana, księdza Piotra Burgońskiego, dotyczył bardzo istotnego zagadnienia relacji między sumieniem a dyscypliną partyjną w sposobie spa-, sprawowania mandatu. I tutaj to właściwie uformowane sumienie polityka, który przyznaje się do wiary katolickiej, no jest w sposób niezwykle ważny i potrzeba jest takiej i refleksji, i konferencji, a przede wszystkim, y, pobytu tutaj u tronu naszej Matki.
Przede wszystkim to jest wyjątkowa tradycja, bo miejsce, w którym się znajdujemy, jest naprawdę wyjątkowe. Wtedy, kiedy mamy problemy, kiedy jest nam ciężko, kiedy nie umiemy sobie z czymś poradzić, To szukamy tego wsparcia i pomocy. Ludzie czasami nie potrafią pomóc sami sobie, więc szukamy pomocy i tak było zawsze od wieków u Matki Bożej, szczególnie tutaj na Jasnej Górze. Ta pielgrzymka rzeczywiście odbywa się w wyjątkowym roku, roku pandemii. I dlatego myślę, że każdy z nas, kto tutaj dzisiaj przyjechał z parlamentarzystów, oprócz zanoszenia próśb bardzo osobistych, podobnie jak i ja, z pewnością będzie się także modlił i zawierzał wszystkich naszych obywateli, żeby byli zdrowi, żeby ta pandemia od nas w końcu odeszła, żebyśmy mogli normalnie zacząć funkcjonować. Wszystko w rękach Pana Boga, więc wierzymy, że modląc się tutaj na Jasnej Górze, uda się przezwyciężyć te największe trudności, z jakimi borykamy się już od praktycznie roku czasu. Zawsze, kiedy jestem tutaj w Częstochowie, to są takie dwa akcenty, kiedy składamy kwiaty, kiedy oddajemy cześć, przez chwilę wspominamy zarówno ofiary katastrofy smoleńskiej, ale także jesteśmy pod pomnikiem świętego Jana Pawła drugiego, który osobiście mi jest bardzo, bardzo bliski. Szukamy tego wsparcia, tego pocieszenia, ale przede wszystkim prosimy o mądrość, rozwagę przy podejmowaniu decyzji, bo kiedy sobie uświadomimy, że w trzydziestoośmiomilionowym narodzie jest takich czterystu sześćdziesięciu jak my, którzy decydują o losach całego naszego narodu, to to jest olbrzymia odpowiedzialność i z pewnością ja będę się modlić o to, żeby, żebyśmy mieli tę siłę, tę odwagę, odpowiedzialność za podejmowane decyzje i w końcu, żebyśmy nauczyli się na nowo ze sobą rozmawiać, bo nie ma nic cenniejszego niż rozmowy i działanie dla dobra wspólnego, żebyśmy o tym zawsze pamiętali. Tutaj w tym miejscu jest taki czas, taki moment właśnie na refleksję o tym, co przed chwileczką powiedziałam. Z tego co wiem, w tegorocznej pielgrzymce biorą też udział przedstawiciele innych klubów. Nie wiem, czy wszystkich, ale wiem, że nie tylko z klubu Prawa i Sprawiedliwości mamy tutaj parlamentarzystów. Bardzo się z tego cieszę, bo to jest też miejsce, gdzie możemy się pojednać ze sobą, szczególnie wtedy, kiedy podczas mszy świętej ksiądz mówi, przekażcie sobie znak pokoju. Więc chciałabym, żebyśmy wszyscy ten pokój w sercu mieli. Nie tylko tutaj, podczas tej mszy świętej dla pielgrzymów, dla pielgrzymujących parlamentarzystów, ale także na co dzień w polskim parlamencie przede wszystkim.